Przedstawię Państwu teraz monitor F V trzynaście. Przekątna ekranu siedem cali, rozdzielczość tysiąc dwadzieścia cztery na sześćset pikseli. Jest on wyposażony, tak jak widać, w menu w języku polskim i ekran jest dotykowy. W dowolnym momencie możemy sobie wywołać podgląd obrazu z panela zewnętrznego. Mamy tutaj też opcję, jak sobie tutaj wybierzemy, bezstratnego powiększenia obrazu E P T Z to się nazywa, czyli naciskamy sobie, wtedy możemy się bardziej przyjrzeć osobie nas odwiedzającej, czy temu, co na przykład dzieje się gdzieś dalej. Dalej to, co mamy dostępne z głównego menu, możemy sobie zobaczyć zdjęcia, bo monitor nam zapisuje zdjęcia osób odwiedzających, więc możemy zobaczyć, kto tutaj był pod naszą nieobecność. Jeśli włożymy kartę pamięci, możemy nagrywać też wideo. Wtedy w multimediach mamy dostęp do tych plików. Możemy wyciszyć sobie monitor, żeby nas na przykład nie przeszkadzał w nocy. Mamy też opcję kalendarza. Możemy tu sobie przesłuchiwać zarejestrowane pliki audio. Mamy też możliwość uruchomienia rejestracji wideo. Też nam do tego jest karta potrzebna. Połącz funkcja służy nam do tego, żeby wywołać inny monitor czy unifon w danym lokalu, a w nagraniach możemy sobie zostawić wiadomość głosową dla członka rodziny.